Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. To tradycyjnie zaczynamy od omówienia nastrojów. No i jeśli chodzi o pierwszą połowę bieżącego tygodnia, no to widać, że po fenomenalnym poniedziałku, po wyznaczeniu nowych szczytów, trochę inwestorzy łapią oddech przed drugą połową tygodnia, przed tym bezpośrednio, co będzie działo się w piątek, a mianowicie sympozjum amerykańskich bankierów centralnych w Jackson Hole, na którym w przeszłości lubili oni dawać sygnały wobec tego, czego możemy się spodziewać po polityce monetarnej w kolejnych miesiącach. Jeśli chodzi o oczekiwania, no tutaj rynek spodziewa się, że w związku z narastającą ilością nowych przypadków COVID dziewiętnaście na świecie, wariantem Delta, nie tylko w Stanach, ale i w Europie czy w rejonie Azji, normalizacja zostanie odsunięta w czasie. Rynek liczy na to, że będzie to odsunięcie na nawet dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jeśli tak, jeśli taki by popłynął przekaz, jeśli przekaz bankierów centralnych pozostawałby zachowawczy, jak najbardziej tutaj miałby on potencjał do tego, żeby dać inwestorom kolejny impuls do kontynuowania wzrostów. Jak na razie czekamy na to, co się może wydarzyć dopiero w drugiej połowie tygodnia i ta atmosfera wyczekiwania może stabilizować nieco zmienność. Jeśli chodzi o dzisiejsze kalendarium makroekonomiczne, to pozostaje ono praktycznie puste, a na uwagę zasługuje jedynie opublikowany przed południem wskaźnik niemieckiego Instytutu I F O, który uważany jest za najlepsze źródło informacji u naszego zachodniego partnera handlowego. Ten tam spadł dużo mocniej od oczekiwań, ale co istotniejsze, pogorszyły się perspektywy kolejnych sześciu miesięcy, bo subindeks bieżącej koniunktury pozostaje na bardzo wysokim poziomie, to znaczy koniunktura jest dobra, ale przedsiębiorstwa oczekują kolejnej fali koronawirusa, wariantu Delta, przywracania restrykcji na jesieni. Tego się boją i to może negatywnie oddziaływać na aktywność. Również przedsiębiorstwa niemieckie bardzo obawiają się deficytu na rynku półprzewodników, głównie producenci aut tutaj borykają się z dużymi przestojami z tego tytułu i widać to po nastrojach niemieckich przedsiębiorców. Zatem z tego tytułu tamtejsze spółki radzą sobie w tym momencie relatywnie gorzej niż chociażby główne indeksy w Stanach Zjednoczonych. Jeśli pozostajemy w Stanach Zjednoczonych, no to zwróćmy, rzućmy okiem na rentowności dziesięciolatek, te dobijają do jeden i trzy, czyli no, w, Lekkie odbicie, ale cały czas poruszamy się w trendzie bocznym i tutaj oczekiwanie na normalizację absolutnie nie powinno negatywnie wpływać na rynek akcyjny i oddziaływać do przepływu kapitału właśnie od cen akcji w kierunku rynku długu. Jeśli chodzi o te zagrożenia związane z wariantem Delta, to one raczej odsuwają nam w czasie normalizację niż tutaj sugerują, że ona może się rozpocząć w niedługim czasie. Przejdźmy teraz do poszczególnych spółek. Na początek weźmy na, ta, na tapetę Alphebet. Z jednej strony pozytywne informacje, z drugiej strony negatywne. Zacznijmy od tych ostatnich, negatywne. Patrząc na notowania Alphebet, spółki matki Google, absolutnie nie można się takich podstaw doszukiwać, bowiem znajdują się one wprost na szczycie, choć tutaj doniesienia z Korei Południowej mogą stanowić kolejny kamyczek do nadszarpnięcia tej pozycji gigantów technologicznych, właśnie takich jak posiada Alphebet czy Google. Mowa o sklepach czy App Store, czy Google Play, bowiem koreańskie władze no, planują ograniczenia na te dwie spółki w związku z pobieraniem bardzo dużych prowizji, jeśli chodzi o aplikacje, które, które są dystrybuowane przez zarówno Google Play czy App Store. Jeśli chodzi o te prowizje, które spółki pobierają od twórców, sięgają one nawet trzydziestu procent, no i z tego tytułu koreańskie władze sugerują, że jest to podejmowanie nieuczciwej konkurencji i wykorzystywanie tych mniejszych podmiotów. Jest to taki kamyczek w dyskusji, która może rozgorzyć na szeroką skalę. No jeśli tak, no to tutaj spółki pod naporem większej ilości państw, które walczyłyby z tego typu trendami, mogłyby zacząć się opierać i to w konsekwencji mogłoby negatywnie wpływać na biznes. Jak na razie absolutnie nie widać takiego przełożenia. E, oczywiście zarówno Google, jak i Apple komunikują, że to jest w interesie zarówno twórców, jak i nabywców, później klientów, dla bezpieczeństwa, et cetera, et cetera. Zatem wynik tego sporu pomiędzy przedstawicielami Korei Północnej a największymi gigantami technologicznymi nie jest jeszcze do końca z góry określony. Jeśli chodzi o pozytywne informacje, no to Spółka zależna od Google właśnie testuje auta autonomiczne w San Francisco. Dokładnie taksówki, które wcześniej działały na przedmieściach Phoenix. Tam po trzyletnim okresie wdrażającym zostały wykorzystane na szeroką skalę. W tym momencie testy są prowadzone w San Francisco. Jeśli również będą tak owocne jak Phoenix, spółka będzie dalej pracowała nad rozwojem swojej technologii i tutaj no, planowała wdrożenie tego pomysłu na szeroką skalę. Zatem kolejny biznes, który powinien no, długoterminowo poprawiać perspektywy. Jeśli chodzi o same perspektywy, te pozostają wyśmienite. Praktycznie wszyscy analitycy fundamentalnie rekomendują pozycje długie, stąd to jest jeden z gigantów technologicznych, który posiada chyba najwyższy stosunek rekomendacji pozycji długich. Facebook. Spółka, która również może pochwalić się wyśmienitymi rekomendacjami fundamentalnymi, od nich zacznijmy. No, w tym przypadku blisko osiemdziesiąt procent na buy, tych na sell pojawiają się nieco ze względu też na aktualizację polityki, polityki prywatności ze strony Apple'a i jak negatywny będzie miało to wynik w kolejnych kwartałach na wyniki Facebooka. Ten oczywiście widzi te ryzyka i komunikował o nich, aczkolwiek spółka sama pracuje nad możliwością uzyskania kolejnych źródeł przychodów. Mowa tym razem o tokenach N F T. To są certyfikaty cyfrowe, unikalne, oparte na technologii bloków blockchain i no, spółka chce rozwijać tą technologię. Nie powiedziała jeszcze, w jaki sposób będzie bezpośrednio wykorzystywała to w prowadzeniu swojego biznesu, ale uwzględniając to, jaką spektakularną popularność odniósł Bitcoin, również tutaj prace mogą być dość zaawansowane, jeśli chodzi o tokeny N F T. O rekomendacjach już mówiliśmy. Na koniec Uber, kolejna amerykańska spółka, która walczy o wyjście na kreskę, o to, żeby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w końcu osiągnąć rentowność. Na drodze jak najbardziej stoją Uberowi kolejne przeszkody narzucane przez tym razem władze Kalifornii. Tutaj toczący się od dawna spór dotyczący tego, jak traktować pracowników Ubera, czy też Lyfta, czy traktować ich jako podwykonawców, pracowników zewnętrznych, czy też jako własnych pracowników. To oczywiście się wiąże z ubezpieczeniem, kosztami, urlopami i innymi benefitami. Jak na razie wynik tego sporu sugeruje, że możemy iść w kierunku uznania kierowców Ubera jako pracowników, co automatycznie będzie wiązało się z podwyższeniem kosztów. Również kolejne stany mogą iść dalej tą drogą, podobnie jak to chociażby było w Wielkiej Brytanii czy Unii Europejskiej. Widać, że te elementy mogą utrudniać perspektywę uzyskania rentowności przez Ubera, która no, sukcesywnie odsuwa się w czasie po ostatnich gorszych od oczekiwań wynikach. Pytanie, jaka będzie jesień, czy ta mobilność nie spadnie ze względu na przywracane restrykcje. Znowu to uzyskanie rentowności przesunie się na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jeśli chodzi o rekomendacje, te pozostają, no jak przystało na giganta technologicznego, wyśmienite, blisko dziewięćdziesiąt procent rekomendacji to pozycje długie, zatem analitycy fundamentalni cały czas niezaprzeczalnie pozostają optymistycznie nastawieni wobec spółki. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na kolejne szkolenia. Na koniec jeszcze informacja prawna. Pozdrawiam i do usłyszenia.